Dzień jak co dzień. Kolejny raz gram w Lola na live'ie. Wśród syfu. Kurwa mać, jebany leśnik, no kurwa zawsze to samo, zawsze to samo. Ja mam gorszego leśnika, on ma lepszego leśnika i tak się grać nie da, no bo ja mam zawsze pecha, no ja mam gorszą drużynę, kurwa. Tak machałem, że aż zgłodniałem. Postanowiłem sobie tutaj zrobić
A to nawet zabawne. Tak machałem, że aż zgłodniałem, to było nawet zabawne.
zupkę. Nigdy nie rozumiałem osób, które siedzą i gotują najpierw mięso, potem dodają warzywa, skoro można kupić zupkę za złotych pięćdziesiąt. Jest tam makaron, są tam przyprawy, jest tam koncentrat pomidorowy. Ta zupka jest całkiem smaczna. I nie wymaga skilla kulinarnego, którego owszem posiadam, ale nie potrzebuję udowadniać nikomu tego faktu. Sobie tym bardziej. O, kolejny raz nie ma łyżki. Hmm, czy będzie w zmywarce? Tak, jest w zmywarce. No ale <laughs> chyba mnie jeszcze nie popierdoliło, żeby rozładowywać całą zmywarkę. Zjemy mniejszą. Zawsze jakaś rura się do nas pruje.
Akurat z tą małą łyżką to mam podobnie. Mam tak samo. Jeszcze mi nie pojebało, żeby brać taką, to wezmę sobie, wezmę sobie mniejszą.
Obiad, zupkę robię. A co? Nigdy tego nie zrozumiem. Wuja sobie tutaj radzi całkiem dobrze w życiu, a oni zawsze patrzą tak spod byka. Bardzo dziwna sytuacja. Z racji tego, że ja mam bardzo, bardzo dobry kontakt z widzami i gdy dostaję od nich es em es-a, to postanawiam sprawdzić. W dniu dzisiejszym okazało się, że jakiś widz postanowił mnie poinformować, że mama mi się puszcza pod latarnią. Bardzo mnie to zdziwiło i bardzo mnie to zaniepokoiło. Postanowiłem się ubrać i pojechać sprawdzić.
Dobra, no to z latarnią też jest <laughs> zabawne akurat.
A, a tutaj sobie przypomniałem, że nie mam bluzy z najlepszego sklepu na polskim YouTubie seven more seven, więc musiałem się cofnąć. Skoro mamy już bluzę, zarzucamy ale hop i jedziemy. Ha! Dylematy, dylematy. Trójeczką, dwójeczką, dwójka bita, trójka niebita. Ty to może zostaw tą trójkę w domu. Przynajmniej wypadku nie będzie, nie? Chociaż niech coś ma wartość z tych samochodów. No dobra. Jedziemy dwójeczką, pakujemy tutaj, pakujemy tutaj dupę i za chwilę zacznie się mm, coś ciężkiego. Ale zanim się to zacznie, to oczywiście tutaj trzeba pas założyć. Przede wszystkim jak jeździsz tak jak ja, no to przydałoby się trochę
Kurwa, jak to jest, że Sergiusz na filmie pokazuje taki duży dystans do swoich umiejętności jazdy autem, a jak mu powiesz, że jeździć nie umie, to na, na streamie to ci bana da. <laughs> Kurwa mać. Jebany hipokryta. Ogólnie film, nie wiem, no było parę zabawnych fragmentów. Nie obejrzę całego, bo, bo mam gierkę, ale obiektywnie z latarnią i z łyżeczką było zabawne.
Tylko jakby ten film nie był nagrany kurwa kalkulatorem, to byłoby dużo lepiej. Jakby był zrobiony jak najbardziej profesjonalnie i wiecie, robił coś profesjonalnie i jednocześnie prześmiewczo, miałoby to większy wydźwięk humorystyczny moim zdaniem. A on był nagrany totalnie kalkulatorem jakimś.